Jarzębogrusza, którą pokazywałem w ostatnim filmiku, już nie ma owoców, zjadłem wszystkie. Naprawdę smaczne były i chcę ją rozsadzić. Ale szczepienie w tym roku mi nie wyszło, więc spróbuję zrobić odkład powietrzny. Tutaj przyfartnęło mi się, bo prawie od samego dołu rośnie pęd i zrobię tak, że nałożę doniczkę na sam dół. Tutaj można zrobić większą dziurkę, jak ktoś będzie chciał. Tą doniczkę położę na kamieniu, tak żeby się trzymało, i zasypię ziemią. Trzeba będzie też zrobić ważną rzecz, o czym za chwilę. Tak wygląda postęp prac. Tutaj jeszcze zawiązałem sznureczkiem. Na chwilę podniosę doniczkę i tutaj zaznaczyłem sobie miejsce, gdzie ten pęd przytnę lekko piłą, ale leciutko. Można to zrobić też sekatorem. Leciutko trzeba przyciąć, tak mniej więcej do połowy, tak żeby część pędu dalej odżywiała tutaj pęd do góry, ale żeby jednocześnie zastymulować rozwinięcie się tkanki kalusowej, tak zwanej tkanki przyrannej. Tam, gdzie ta tkanka się pojawia, jest możliwość tworzenia się korzeni. Więc przy roślinach, które niechętnie tworzą korzenie, jest to wymagane. Widzicie, tutaj zrobiłem takie nacięcie. Tutaj będą wyrastać korzenie. Później, gdy to przerośnie korzeniami, później utnie się tutaj pęd poniżej. No i będziemy mieli sadzoneczkę z korzeniami, którą będziemy mogli wsadzić do ziemi. Można też to próbować robić wyżej, tylko na przykład tutaj pozbywać się takich drobnych pędów i można też próbować doniczkę, ale taką dużo mniejszą i tak, żeby tutaj dostawała się woda. Ta mała doniczka po to, żeby pęd zbytnio się nie uginał. Można też zrobić to streczem, zawinąć i po obydwu stronach Zawiązać ten stretch jakimś sznurkiem. Jak zdecydujemy się zrobić to wyżej, to też taką małą doniczkę pasuje ostreczować, żeby ta ziemia tutaj nie wysychała zbyt szybko i też żeby ziemia przy podmuchach jakichś wiatru się nie wysypywała. Można zrobić też tak, porwałem trochę trawy i dałem tutaj, żeby ziemia się nie wysypywała zbyt mocno. To jest też fajny patent do zwykłych doniczek, do zwykłego przesadzania. Trochę trawy na spód, ważne, żeby nie z pędami kwiatostanowymi, czyli bez nasionek, bo później będą rosnąć w doniczkach, ale taka trawa bez tych pędów na sam spód to jest dobra sprawa. No i tak to wygląda w całości. Kamienie, doniczka z ziemią to jest mieszanka ziemi tak zwanej uniwersalnej i ziemi rodzimej, bo ta ziemia gliniasta będzie dłużej trzymać wilgoć niż ta ziemia uniwersalna. Przywiązane sznureczkiem, tak żeby się niezbyt mocno gibało. Doniczka, przycięty lekko pęd, naroszony, żeby mogła się tworzyć tkanka kalusowa, żeby roślina miała stymulację do tego, by tworzyć korzenie. I to powinno w oszałamiający rok lub 2 lata wypuścić korzenie. Najlepiej przetrzymać 2 lata, żeby te korzenie porządnie obrosły. Przez te 2 lata też powinien ten pęd urosnąć, więc będzie większa sadzonka do wsadzenia. Jeszcze teraz pokażę Wam, jak to zrobiłem przy innej roślince, na wyżej pędach. Ale niestety ona jest dość wiotka, więc ona musi być jakoś od spodu też podtrzymywana. Ale myślę, że jakbym zrobił tutaj z taką malutką doniczką półlitrową, przywiązał ją, to myślę, że spokojnie by trzymało się to wszystko. Myślę, że też by się ukorzeniło. Tak zrobiłem tutaj, owinąłem taśmą, stretch, ziemia w środku i tutaj z góry jeszcze też folia. Na razie dzięki za oglądnięcie. Oczywiście lajki czy suby są mile widziane, a wsparcie pieniężne to już w ogóle. Cześć!